Jednoślad kropka p l.
Cześć, tutaj Leszek. Dzisiaj y, dosyć ciekawe spotkanie z dwoma ciekawymi motocyklami na kategorię A dwa. No bo w końcu kto powiedział, że aby cieszyć się z motocykla, trzeba mieć sto koni i litra pod siedzeniem. Wydaje mi się, że na szczęście od dłuższego czasu to przeświadczenie staje się coraz mniej popularne i dlatego dzisiaj dwa dowody na to, że moc i pojemność nie do końca mają znaczenie, a z motocyklizmu można cieszyć się nawet posiadając właśnie wspomnianą kategorię prawa jazdy A dwa. Podmiotami lirycznymi dzisiejszego porównania są dwa modele Benelli. To jest włoska marka, która produkuje w Chinach, ale spokojnie, jakość tych sprzętów nie odstaje niczym od dużych europejskich marek produkujących właśnie tam na wschodzie. Każdy model Benelli dobrze wygląda, wypełnia naszym zdaniem dosyć ciekawą niszę i do tego kosztuje no, mniej niż mogłoby się wydawać. Zaczynamy od nowości na ten sezon, czyli T R K dwieście pięćdziesiąt jeden. pięćsetką mieliśmy okazję jeździć w zeszłym roku albo dwa lata temu, a dwieście pięćdziesiąt to ukłon w stronę bardziej początkujących motocyklistów albo tacy, którzy właśnie posiadają kategorię A dwa i w sumie już na tym poprzestali, bo uznali, że im więcej nie potrzeba. W każdym razie jednocylindrowy silnik jest chłodzony cieczą, ma wtrysk i dwa wałki wyrównoważające. To jest y, trudne słowo. Generuje około dwadzieścia pięć koni. Mało? No T R K bez problemów może utrzymać sto trzydzieści na godzinę i nie puchnie spod świateł, a przy e, tak dużym siedemnastolitrowym zbiorniku paliwa oferuje zasięg na poziomie, nie wiem, czterystu, czterystu pięćdziesięciu nawet kilometrów, więc e, jak wygląda stacja, możemy zapomnieć zaraz po zakupie tego sprzętu. Motocykl wygląda zresztą na większy, tak samo jak w przypadku T R K pięćset jeden. Tutaj robotę robią LEDowe światła do jazdy dziennej i dość wysoka szyba. Za sterami z drugiej strony to zupełnie niewielki sprzęt. sto pięćdziesiąt kilo na sucho, wygodna, wysoka kierownica, komfortowo ułożone podnóżki. Wszystko to sprawia, że poradzi sobie z nim każdy motocyklista albo motocyklistka. Siedzenie jest na wysokości osiemset trzydzieści pięć milimetrów. Może nie jest najniższe w klasie, ale za to też na tyle wąskie, że bez problemu niski motocyklista dotyka nogami do ziemi. No tak właśnie jak Rudy na filmie, który ma, nie wiem, metr sześćdziesiąt wzrostu, metr sześćdziesiąt pięć. No dobra, niech mu będzie, że nawet metr siedemdziesiąt. Okej, ale to nie koniec. W nasze ręce trafił też y, zupełnie nowy trzysta dwa S od Benelli. To niekoniecznie następca modelu B N. Raczej sprzęt celujący w trochę innego klienta, bardziej miejskiego, może e, trochę bardziej awangardowego. To widać po samym motocyklu. Futurystycznie wyglądająca e, LEDowa przednia lampa robi potężne wrażenie i o, e, ogrom ludzi się za tym ogląda. Do tego mamy kolorowy wyświetlacz L C D, co w tej klasie raczej jest bardzo rzadko spotykane, zwłaszcza za tę kasę. Do tego podwójna tarcza hamulcowa z przodu i agresywne linie.
Zresztą koniecznie wejdźcie przy tej okazji na stronę Benelli i zobaczcie, jak wygląda trzysta dwa S w zielonkawym kolorze fluo. To jest już naprawdę mistrzostwo świata i ten sprzęt robi się jeszcze bardziej agresywny od tego, którego możecie oglądać dzisiaj. Innymi małymi mistrzostwami świata jest brzmienie dwucylindrowej rzędówki. Nie wiem, jak oni to zrobili, że to przeszło homologację. Jest głośno, a silnik sprawia wrażenie naprawdę dużo, dużo większego. Blisko czterdziestokonna jednostka bardzo lubi też wysokie obroty. To zupełnie inna maszyna niż T R K. Agresywna, sportowa, trochę w klimacie takiego Street Fightera. Zresztą nogi są dużo bardziej z tyłu, kierownica y, jest bardzo wąska. trzysta dwa S jeździ, wygląda i brzmi jak motocykl o dwukrotnie wyższej y, mocy i pojemności silnika i to nam się <laughs> strasznie podoba. I teraz na koniec. Ile te sprzęty kosztują? T R K dwieście pięćdziesiąt jeden to wydatek mniej niż piętnaście tysięcy, trzysta dwa S, ten sportowy Speedfighter, to jest poniżej siedemnastu tysięcy. W jednym i w drugim przypadku można cieszyć się prawdziwym motocyklizmem bez jakichkolwiek kompleksów. Jeden i drugi sprzęt naszym zdaniem oferuje naprawdę dużo, jak na tego typu jednostki napędowe. To też jest, można powiedzieć, ukoronowanie postępu technicznego, gdzie dziś inżynierowie, tworząc odpowiednie oprogramowanie, wykorzystując odpowiedniej jakości materiały, są w stanie wyciągnąć naprawdę dużo mocy i dużo fanu i fajnego momentu obrotowego właśnie z tego typu niewielkich jednostek, które są w pełni homologowane na prawo jazdy kategorii A dwa.
Jednoślad kropka pl.